Hej, Toka, dzisiaj sobie pogramy w Toca Boca z moją młodszą siostrą. Przywitaj się. Będziemy otwierać koło, tak.
Koło, koło.
Będziemy otwierać prezencik, tak?
T.
To super, co?
Koło. Mama, koło.
Koło?
T.
Tak? E, to jest moja młodsza siostra i będziemy dzisiaj otwierać prezencik w Toca Boca. Ciekawe, co będzie. Mi się wydaje, że coś ze szkoły, ale nigdy nie wiadomo. Więc widzimy się na poczcie. Dobra, ogólnie nam się załadowało. Teraz będziemy wchodzić w pocztę, tak?
T.
Będziemy odbierać razem prezent?
T.
No to super. No to widzimy się już na poczcie. O, już jesteśmy na poczcie ogólnie. Teraz biorę moją postać. Ojej, pamiętacie, jak zwiedzałam szkołę? Chcesz, Hania, jakąś y, dzidzię wyciągnąć?
Tata.
Y, nie wiem.
Mam.
Nie wiem, to jakiś pan. Dobra, Hanuś, kim chcesz być? Nie, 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 na pewno nie.
Tu.
Na pewno nie. Może tą, moją siostrą, co?
Sa.
W Toca Boca. W sumie ty jesteś moją prawdziwą.
Ta.
Ale co? Czy jakieś bobo poszło za nami? Wiecie co? Wy może sobie pójdźcie, my tylko chcemy otworzyć prezenty, co?
Ta.
Dobra, klikasz? Tutaj? Nie, nie tutaj, patrz. Tu, o tu. O, jeszcze? O, będzie prezent ciekawy jaki. I wiecie co? Ja bym chciała coś zobaczyć. Ale w sumie to może w kolejnym prezencie. Lampka, ej! Lampka kukurydza! Czemu nie mogę jej postawić?
Ta.
Ojej, ojeju, tylko tutaj. Fajna Hania, Hania, fajna lampka? Połóż, po, daj mi prezent. Ty chcesz nieść?
To.
Zobacz, jak tu jedzenie jest. <laughs> Dobra, ja zjem. Ty zjesz gruszkę, okej? Hania, zobacz. Tutaj są prezenty darmowe z poczty, które dostałam. Które dostałam? Nie wiem jakim cudem.
Nie, nie, to, to, to.
Jajko. Chcesz jajko wielkanocne?
Ta.
Okej. Ci dam. Takie?
Ta.
Okej, to jedz. Pyszne?
Ta.
No to dobrze. To ja mam lampkę kukurydzy, w sumie my mamy. I co, lecimy do domku ją odstawić?
Ta.
To się widzimy w domku. Dobra, jesteśmy ogólnie i teraz... Ojej. Ojej. Dobra. Eee, no dobra, no to tutaj. Mam nadzieję, że rodzice się nie zaorientują, że byłyśmy gdzieś.
Mami.
E, to ty, to siostra.
O, jakaś... Ja ci mam odstawić tą kukurydzę do pokoju? Tak? Ania, nie, nie ruszaj moją postacią. Mam ci chcesz taką kukurydzę w pokoju?
Ta.
No dobra. Okej, to e, ogólnie tutaj my jesteśmy. Odstaw ten plecak. Mój telefon, moja kasa, więc ja może to odstawię w moim pokoju. Hej rodzice! Gdzie byliście? Byłaś gdzieś? Nie, absolutnie nie. Okej. Mam taką nadzieję, że na pewno nie. Tak, no to co? Na dzisiaj to już tyle. Pamiętajcie, zostawiajcie łapki w górę, subskrypcję i dzwoneczek, żeby nie pominąć żadnych odcinków.
Ta.
Tak? Mają zostawić subskrypcję?
Ta.
Moja siostra mówi tak, więc pamiętajcie o tym. No i co? Do zobaczenia na kolejnym odcinku. To na razie!
I.